Siemano, z tej strony Dreddy z ekipy To ja go tnę. Dziś jest ze mną Melentia. I dziś opowiemy wam o kolejnej klasie. Przede wszystkim najpierw mi powiedz, co się stało z twoją poprzednią postacią. Gdzie jest twój Bard?
Pamiętasz, jak rozmawialiśmy o łotrzyku z mojej drużyny oraz o próbie sabotażu?
Coś mi świta. O co tam chodziło?
Inspiracja, handlarz.
A, użyłeś bardowskiej inspiracji, żeby utrudnić mu targowanie się.
Tak. I to nie była jedynka. I nawet wyszło. Więc on zapłacił więcej za swoje ostrze, a ja dzięki temu zapłaciłam za to życiem.
Jak to? Zasztyletował cię?
Nie. Nie pomógł w walce.
I co cię zabiło?
Gobliny?
To co dzisiaj? Może coś twardszego? Jakiś paladyn?
Nie. Stwierdziłam, że walka na przodzie nie jest dla mnie. Interesuje mnie czarownik.
O, no to dobra. Lecimy z grubej rury. Przede wszystkim czarownik to jest klasa, której nie było nigdy wcześniej. Jakby ona się pojawia w piątej edycji i wcześniej jej nie było, więc jest świeżym tworem. No i to się jakby jej unikalność będzie się objawiała w kilku rzeczach. Pierwszą, najbardziej charakterystyczną jest kompletnie inny sposób rzucania zaklęć. To się nie działa to tak, że oni muszą to robić w przykucu czy coś, <laughs> tylko struktura zaklęć wygląda inaczej, ponieważ od tak naprawdę drugiego poziomu mamy po dwie komórki czarów, potem rośnie to maksymalnie do czterech i więcej nie dostajemy. Z tym, że rośnie nam poziom, czyli możemy rzucać coraz lepsze zaklęcia, ale tylko dwa, trzy, cztery. No nie jest to dużo, prawda? Dlatego można by pomyśleć, to jak czarownik może poradzić sobie w walce. No bo jego kość wytrzymałości to jest K osiem. Podobnie jak Bard, jego główną cechą, z której czaruje, jest charyzma. Na razie nie tworzy nam to żadnej twardej postaci, która jest w stanie przyjąć dużo obrażeń. Ani też zadać, no bo jakby nic nam tego nie sugeruje. A cała siła tej klasy polega na tym, że ma bardzo dużo cech, które będą nam wzmacniać nasze sztuczki i dawać nam efekty zaklęć, tyle że dostaniemy je w innym opakowaniu.
Uuu, podoba mi się.
Przede wszystkim jakby co to oznacza wybrać czarownika i co to znaczy być czarownikiem. Przede wszystkim musisz podpisać mniej lub bardziej niewygodny pakt. Czarownicy zawsze poszukują jakiejś, to można powiedzieć, że łączy ich z bardami, poszukują wiedzy i informacji. Żeby zdobyć potęgę, wszyscy czarownicy, którymi będziemy grać, no bo dostają te wszystkie dobrodziejstwa, zdecydowali się podpisać traktat, pakt, kontrakt, nazwać można to dowolnie, z jakąś potężną siłą. Może ona być bardzo zła, to może być jakiś demon, może być to być jakiś diabeł, ale możemy też się dogadać z istotą fej albo z jakąś pradawną kosmiczną mocą, bo taka opcja też istnieje.
Jakby można by zapytać, czym się różni czarownik od kleryka, no bo i tu, i tu mamy jakieś bóstwo, które cały czas nad nami patrzy.
Mhm.
Przede wszystkim dla czarownika jego patronem, bo tak nazywa się ta strona, z którą podpisujemy kontrakt, w ogóle nie musi być bóstwo. To właśnie może być jakiś anioł, może być to demon, może to być jakaś potężna wiedźma. Opcji jest dużo. W każdym razie nie musi to być bóstwo, albo nawet może być w szerokim tego rozumieniu.
Jak mam znaleźć taką istotę? Jak nawiązać kontakt? Czy to jest jakiś wybór? Czy po prostu budzę się, o, naszedł mnie, to podpiszę z nim kontrakt?
Zależy jak, jakby jak chcesz odgrywać swoją postać. Jeżeli zależy ci na budowaniu dobrej historii, no to jak najbardziej tak. Każdy ma sw- inną swoją ścieżkę, bo tak naprawdę można by łatwo z góry ocenić, że a, ktoś podpisał pakt z demonem, no kretyn. Ale czasem, w... ale co stoi na przeszkodzie, żeby zbudować postać, która była na przykład świadkiem ogromnej tragedii, na przykład cała jej rodzina umierała na jakąś dżumę czy inną nieuleczalną chorobę i tylko te siły odpowiedziały, kiedy poprosiła o pomoc. Pakt daje osobie, która ją podpisze, bardzo dużo, no bo dostajemy magię, umiejętności, ale zawsze przychodzi cena. Nasz patron i najlepiej, kiedy w grze jakby, bo spotkałem się często z tym, że ludzie zapominają o tym, no i ktoś jest czarownikiem i tak naprawdę niczym się to nie objawia, a według mnie fajnie jest to odegrane, kiedy w kampanii są momenty, kiedy nasz patron będzie się czegoś domagał. Z tym, że to nie zawsze muszą być rzeczy takie bezpośrednie. Nawet jeżeli mamy pakt z demonem, to on niekoniecznie powie nam zabij cały sierociniec, ale czasem wystarczą znacznie mniejsze gesty. Na przykład będziesz miała za zadanie od swojego patrona obrócić znak na drodze. Ciebie to nie będzie nic kosztować, ale nie wiesz <laughs> tego, że tak naprawdę ten demon dogadał się z kimś i ten wóz, który miał jechać tą drogą, zboczy i wydarzy się coś innego. Często te nasze akcje, które te są najciekawsze, które możemy dostać od naszego patrona, nie będą bezpośrednio wiadomo, co zrobią.
Mogę się sprzeciwiać?
Może. I to też jest coś, co mi się nie do końca podoba per se w tej klasie, no bo tu dużo jest jakby nacisku na mistrzu gry, bo jeżeli nasz mistrz gry nie będzie przywiązywał wagi do tego, żeby odgrywać naszą relację z patronem i czasem też może być tak, że gracz nie będzie chciał się zainteresować tym, bo do tego tak podejdzie, wtedy te pytania nie będą miały sensu, no bo naszego mistrza gry nie będzie to interesować.
Mhm.
Ale Pytanie jest o tyle fajne, bo co stoi na przeszkodzie, żeby nasz siła, która nas, nasz patron odciął nas od naszej mocy. Jeżeli będziemy się sprzeciwiać, możemy bardzo szybko albo nagle. Nie musimy być odcięci od wszystkiego, wystarczy, że nie będziemy mogli rzucać zaklęć, zostaną nam same sztuczki i już będziemy wiedzieli, że coś się stało nie tak. Nie żebym komuś coś sugerował, jak ma męczyć swoich graczy,
Nie róbcie tego.
ale można jakby w bardzo prosty sposób pokazać, że nasz patron domaga się czegoś, mimo tego, że my się opieramy, ale jak najbardziej możemy spróbować się oprzeć, według mnie ma to sens, tylko musimy jakby wiedzieć, że nie rozmawiamy z równorzędnym partnerem, tylko
To znaczy, że ta relacja może opierać się zarówno na wrogości, jak i przyjaźni?
to zależy, no bo tak jak opisałem w tym przykładzie, ten nasz pakt nie zawsze będzie tym, co inaczej. Jeżeli ktoś podpisuje pakt, to chce to zrobić, ale nie zawsze jakby okoliczności będą nam sprzyjać.
Mhm.
Nasza relacja z naszym patronem może być skomplikowana, bo możemy ją zbudować w różny sposób. Możemy to traktować jak mistrz-uczeń i nasz patron będzie stopniowo odkrywał przed nami kolejne jakby fragmenty swojej ogromnej wiedzy, która będzie nam zapewniać większe umiejętności, większą potęgę. Według mnie to jest najprostszy sposób, jak poprawnie po prostu odegrać tą relację.
Mhm.
A z takich mniej szablonowych to może być tak, że nasza postać jest na przykład zakochana w jakiejś rusałce. Jeżeli zdecydujemy się na przykład na pakt z jakąś siłą fej i tak naprawdę potraktujemy to bardziej jak małżeństwo i będziemy musieli wypełniać wtedy jakieś swoje obowiązki, które ta druga strona nam narzuci.
U.
Także ta relacja nie zawsze jest jednoznaczna, niemniej jednak to zawsze jest dużo potężniejsza siła od nas, która no, mogłaby zrobić tak i nas odetnie od mocy, dlatego zawsze trzeba mieć szacunek do patrona. I to jest y, o tyle ciekawe.
Nie powinieneś teraz pozdrowić <laughs> patronów.
<laughs> Tak, my naszych patronów też szanujemy i to jest fragment o was. Nieziemski patron. <laughs> Właśnie to jest fajne w tej klasie, bo większość klas na trzecim poziomie dookreśla jakby przez podklasę tak naprawdę co chce grać. U czarownika dzieje się to stopniowo przez pierwsze trzy poziomy, bo na pierwszym poziomie wybierzemy patrona, który już nam da dostęp do pewnych zaklęć poza standardową listą, najczęściej powiązane, więc hmm?
Zakładam, że są podzieleni na różne grupy.
Tak.
Rodzaje.
Bo nie ma tak, że są podani, że na przykład demon z tego imienia. Nie. W podręczniku jest to skategoryzowane tak, bo są podane trzy rodzaje patronów. Są to yy, arcyfej, są to kolejno czarty i są to wielkie, pradawne istoty.
Hmm?
No najprościej tutaj pomyśleć o Cthulhu mniej więcej. Kiedy nawiążemy kontakt z bytem jakby spoza normalnej przestrzeni.
Mhm.
Dlatego też tu ma to sens, no bo z Cthulhu się nie rozmawia normalnie, nie jest bóstwem, a jest siłą kosmiczną, która nie ma swoich kleryków, no już osoby, które poszukują mocy, mogą się odwołać.
I może być moim kochankiem? No, w bardzo naciągany sposób, ale jednak.
To na ile tak. Patron jak najbardziej może, yy, nie wiem, używać jakiejś projekcji, może telepatycznie się z tobą porozumiewać. Wydaje mi się, że kontakt bezpośredni byłby tutaj bardzo ograniczony, ale zależy też, na jakiego patrona byś postawiła. Więc wracając na chwilę do tych mechanicznych rzeczy. Na pierwszym poziomie właśnie będziemy wybierać patrona, który nie dość, że rozszerzy nam listę zaklęć, które będziemy mieli przygotowane, to mało tego, jeszcze będzie dawał jakieś swoje unikalne umiejętności.
Mhm.
I mamy takie, mamy trzy grupy naszych patronów, właśnie mamy Czarta, Arcyfej i Wielkiego Przedwiecznego. No.
To mi absolutnie nic nie mówi.
Dobra.
Chcę wiedzieć, co ty byś wybrał. Co jest najlepszą opcją.
To już zależy od twojego stylu, no bo jeżeli będziesz chciała wziąć zaklęcia, które będą powiązane z ogniem, będą bardziej ofensywne, będziesz chciała stworzyć postać w stylu, nie wiem, Dantego, no to wtedy sensowny będzie pakt z Czartem. Jeśli byś chciała właśnie jakąś taką bardziej błyszczącą relację ze swoją arcyfejową patronką bądź patronem, no to poszedłbym w to. Można też postawić na coś dziwnego i wziąć sobie wielkiego pradawnego, ale to jest rzadszy wybór, niemniej ciekawy, bo jeżeli chcemy zagrać postać, która jest mocno odrealniona, takiego typowego kultystę, to właśnie bym szedł w to. Pytanie, co tobie się najbardziej spodoba, bo na przykład zaklęć, no to dobrze obrazuje to. Arcyfej daje nam na pierwszym poziomie uśpienie i blask ferii, czyli dostajesz zaklęcie jedno, które po prostu no, usypia przeciwnika, a drugie, które oznacza przeciwników i ułatwia ataki.
Mhm.
A w tym samym momencie czart zacznie od płonących dłoni rozkazu, czyli nie dość, że naginania kogoś do swojej woli, no to jeszcze zadawania mu obrażeń, więc nawet już po samych zaklęciach łatwo jest mniej więcej zobaczyć, co dany rodzaj patrona będzie nam dawał, no bo są jeszcze umiejętności.
A co z ekwipunkiem?
Podstawowo czarownik nosi lekki pancerz i jeśli chodzi o to, czym może spuścić nam w piernicz, to opcje są ograniczone, bo są to tylko bronie proste.
Hmm?
Z tym, że niektórzy patroni będą nam dawali rozszerzone opcje, na przykład dostaniemy jeszcze inne pancerze i tak dalej. Nie wiem, czy akurat któryś z tych trzech, które są w podręczniku, tak jest.
Nie się pytasz.
No, no, no w sumie to mniejsza z tym.
<laughs>
Ale jeśli chodzi o to, no to masz... Przepraszam. Nie, dobrze powiedziałem. Możesz założyć lekki pancerz, więc no nie jesteś totalnym golasem. I proste bronie, czyli jakieś kostury, strzałki, sztylety. No raczej te kategorie. Główną cechą, tak jak powiedziałem, powinna być charyzma, bo to z niej czarujesz. I tutaj jakby w następnej kolejności no to będzie klasycznie, bo będzie to kondycja, żeby w ogóle żyć. No i polecałbym zręczność, żeby...
Nie dać się zabić goblinom?
tak. No i polecałbym zręczność, no bo nie dość, że możemy wtedy wyprowadzać też ataki wręcz w miarę sensowne, to jeszcze będzie zwiększać nam klasę pancerza, co jest dość przydatne, bo naszą kością wytrzymałości jest K osiem, czyli znowu jest tak przeciętnie.
Mhm.
Dobra, wiemy już o patronie, no i jaką daje nam magię. Następny bajer to mistyczna inwokacja od drugiego poziomu. To działa tak,
Uuu.
i u, i nie u, bo kiedy zobaczysz, że je dostajesz na drugim poziomie, patrzysz, u, lista.
Mm.
Ale problem jest z tym, że niektóre...
Pokaźna lista.
Tak, bo ona się wydaje, zaczyna się na tej stronie, kończy na tej. W podręcznikach rozszerzających jest tego jeszcze więcej. Z tym, że tak jak się przyjrzysz, większość z nich wymaga dziewiątego poziomu, wymaga piątego poziomu, będzie wymagać czegoś, konkretnego paktu, o czym zaraz wspomnę. Dlatego nie masz...
Oczy strażnika run nie wymagają niczego.
Tak, no bo skoro dostajesz to na drugim poziomie, musisz mieć już jakby z czego wybierać na drugim poziomie, no ale tak naprawdę z listy, która zajmuje nam dwie strony, na początku gry możesz wybrać z chyba z pięć, no troszkę, bo tutaj będę uogólniał, no ale chodzi mi o to, że na początku opcje są węższe, ale będą nam się coraz bardziej rozszerzać, bo inwokacji też będziemy dostawać coraz więcej i maksymalnie jest ich osiem.
Mogę czytać. Niewiele. Max osiem.
No to opcji jest całkiem sporo i one mogą nam właśnie, tak jak opisywałem, albo zastępować czary, albo dawać inne umiejętności. Na przykład z tych, które moglibyśmy wziąć z marszu na drugim poziomie, mamy bolesne uderzenie, wymaga, sztu- wymaga sztuczki nieziemskiego uderzenia. Najbardziej podstawowa sztuczka tej klasy. Jeżeli dla barda jest to zajadłe szyderstwo, to Ta klasa bazuje na nieziemskim uderzeniu.
Było.
To jest promień, który ma bardzo długi zasięg, obrywa się D dziesięć, czyli tak jak z ognistego promienia. I potem tylko na wyższych poziomach jest coraz więcej tych promieni, którymi możemy w coraz więcej celi trafić naraz. Co sprawia, że tak naprawdę każdy czarownik na wysokim poziomie jest trochę disco.
Dobra, czyli będąc czarownikiem, mam inwokację. Czy ja muszę cokolwiek spisać na papierze, w mojej księdze, czy gdziekolwiek i...
Mhm. To jest tylko, bo oczywiście się to bardzo ładnie nazywa i to jest fajne, ale to tak naprawdę jest kolejna umiejętność. To czarownika musimy trochę potraktować z wojownikiem jest podobnie, że my dostajemy bardzo dużo opcji tego, jakie umiejętności wpakujemy, bo tak naprawdę to, jaki wybierzemy pakt, to był pierwszy wybór.
Mhm.
Teraz jakie weźmiemy inwokacje, to każdy czarownik może mieć inny ich zestaw, bo to są naprawdę umie- umiejętności, które w większości mają krótkie opisy. Na przykład diabelski wzrok sprawia, że widzisz normalnie w magicznej i niemagicznej ciemności na trzydzieści sześć metrów i to jest wszystko. Znaczy wszystko, powiedziałem tak, ale no to jest dość fajna umiejętność, jak nawiasem mówiąc. No ale jakby widzisz, nie jest tego dużo, nie jest to zaklęcie, jest to permanentna umiejętność, którą twoja postać dostaje, bo wybrała po prostu taką inwokację. Czasem będą w wymaganiach będzie poziom, tak jak powiedziałem, czasem będzie pakt. Czym jest pakt? Pakt wybiera się na trzecim poziomie i to jest ostatni z takich podklasowych wyborów i pakty są trzy.
Mhm.
Łańcucha, który sprawia, że według mnie najmniej porywający, bo dostajemy zaklęcie znalezienie chowańca i możemy rzucić je oczywiście i przywołać sobie takiego chowańca na przykład jak taki mały diabełek, który się nazywa Imp, albo mały demon, który się nazywa Quasit.
A. Czyli żadne zwierzątko.
Nie, mogą być zwierzątka, ale jakby mamy listę, chyba że... Wydaje mi się, że to tylko rozszerza nam listę. <laughs> Tak, to może być jedna z tych podstawowych, to może być nadal piesek, kotek i tak dalej, ale no jakby gratisowo dostajemy chochlika, diablika, pseudosmoka i quasita. Jakby stworzenia, których normalnie nie ma w tym zaklęciu.
Mhm.
No i na tym się niestety jakby kończy pakt łańcucha. Dla porównania następny pakt ostrza daje nam taką opcję, że możemy broń, którą posiadamy, wskutek godzinnego rytuału yy, przywo- za każdym razem możemy ją odwołać i przywołać i ona magicznie się pojawi w naszych rękach. I to nie zawsze musi być konwencjonalna broń, bo z mojego doświadczenia mój gracz, który grał czarownikiem, przywołał sobie w ten sposób łom. I miał jako, bo on nie potrzebował kostura, miał inne bajery, ale lubił mieć łom jak na podorędziu i to wystarczy pyk, broń się pojawia. Musimy godzinę związać taką broń.
Mhm.
Z automatu, jeżeli będziemy chcieli nową, no to tamta nam się odpisze, ale raczej jest to też bardzo przydatne, no bo jeżeli zostaniemy złapani, ograbieni z naszego ekwipunku i będziemy chcieli się uwolnić, a związaliśmy broń inną niż patelnia, tylko na przykład nóż, i możemy bardzo szybko się wyrwać z niewygodnej sytuacji. No i ostatni jest pakt księgi. Bardziej podejście, jeżeli chcemy się bawić magią, a nie walką, bo dostajemy Księgę Cieni. Ona wygląda tak, jak sobie to opiszemy, to już jest jakby czysto element dla postaci, no bo jeżeli podręcznik nawet sugeruje jakby, jak mogłoby wyglądać, no bo jeżeli na przykład paktujemy z diabłem, no to może być to obite w jakąś skórę, która jeszcze wygląda jak ludzka. Jak będzie to fate, no to może być w jakichś piórkach, mchu albo czym innym, no to już jest czysta estetyka, ale dostajemy sztuczki do tej książki, które mamy zawsze przygotowane jakby poza te podstawowe, spoza naszej klasy, które możemy dodatkowo sobie rzucać. Także bajer totalny. I przykro mi to mówić, albo i nie, nie licząc tego, że będziemy mieli trochę zabawy z dobieraniem inwokacji, to ta klasa nie jest aż tak skomplikowana jak na czarującą klasę.
Mhm.
No bo oczywiście wiąże się to z jakby z poznaniem zasad magii, które tłumaczyliśmy już na kanale. Klasycznie na czwartym, ósmym, dwunastym, szesnastym i dziewiętnastym poziomie będziemy zwiększać nasze cechy, czyli albo plusy do statystyk, albo będziemy brać atuty. Tutaj nie ma żadnych nowości. Nasze komórki czarów będą rosły, z tym, że no maksymalnie nadal będziemy mieli ich cztery piątopoziomowych i osiem inwokacji, więc nie jest tego aż tak dużo.
Mhm.
Sztuczek na koniec też mamy cztery, więc nie jest to jakaś bardzo szeroka lista. Yy, oczywiście z naszego paktu będziemy dostawać kolejne cechy, oprócz tego, że będziemy mieli na bieżąco rozszerzane zaklęcia, no bo jeżeli wejdziemy na poziom, na, przyjmijmy, że będzie to poziom piąty i po raz pierwszy dostaniemy komórki trzeciego kręgu, no to te zaklęcia z trzeciego kręgu naszego patrona nam rozszerzą listę z automatu, jakby to się dzieje od razu.
Mhm.
No i będziemy takie właściwości dostawać jeszcze na szóstym i dziesiątym poziomie. Tu nie będziemy się wdawać w szczegóły jakie, tylko jak zdecydujecie się ty na Fey, no to będą te powiązane z Fey.
Mhm.
Jeżeli to będzie czart albo pradawny, no to będzie to coś innego. I oprócz tego jeszcze mamy coś takiego jak mistyczne arkanum. Jest to fajny wytrych, no bo powiedziałem, że maksymalnie mogą mieć czary piątego poziomu.
Mhm.
Nie jest to do końca prawda, bo na jedenastym poziomie dostajemy po raz pierwszy mistyczne arkanum i raz na dzień możemy rzucić czar szóstego kręgu, czyli coś, czego normalnie nie możemy w ogóle zrobić.
Mhm.
I potem będziemy mogli zrobić tak z czarem siódmego, ósmego i dziewiątego kręgu, to na siedemnastym poziomie będzie aż tak. Z tym, że tam możemy rzucić jedno zaklęcie na dzień, co z...
Spośród tych.
Tak, kręgu.
Czyli raz dziennie mogę rzucić czar z wszystkich tych kręgów, czy z jednego wybranego?
Nie, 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 nie. Jak, jeżeli patrzymy na tą opcję maksymalną, że już masz ten siedemnasty poziom, to nadal jest to tylko jeden czar, ale może być ósmego, dziewiątego, siódmego bądź szóstego kręgu.
Mhm. Okej.
Yy, bo nie powiedziałem ważnej rzeczy, od której może powinienem zacząć. Większość użytkowników magii odzyskuje w pełni swoje moce magiczne po długim odpoczynku. Czarownik nie. Czarownikowi wystarczy godzina, żeby odzyskać te swoje cenne na początku jedną, a potem dwie komórki czarów, bo tak naprawdę aż do dziesiątego poziomu mamy dwie komórki, więc jakby ja tą klasę utożsamiam z tym, no bo jednak większość kampanii toczy się na tej pierwszej połowie, więc z tym się czarownik kojarzy, że ma dwa zaklęcia, ale on je ma co krótki odpoczynek, więc jemu wystarczy godzina, żeby te dwa zaklęcia sobie przywrócić.
Mhm.
Mistycznego arkanum się nie jakby przywraca, ono jest jednorazowe, to zawsze jest zaklęcie dnia, więc trzeba zawsze sobie dobrze przemyśleć, kiedy i co rzucimy. No i zasadniczo to jest wszystko w tej klasie. Masz jeszcze jakieś pytania?
Chyba nie, chyba nie.
A, nie powiedziałem jeszcze jednego, jakby co dostałem na sam koniec na dwudziestym poziomie. No bo wypadałoby jakby ujawnić to.
Mhm.
No i tutaj jest według mnie lepiej niż u Barda, bo tutaj jeżeli będziemy minutę lamentować do naszego patrona, to on nam może przywrócić nasze zużyte komórki czarów i to się dzieje jednorazowo. Normalnie musimy godzinę sobie posiedzieć, a tu możemy raz dziennie tylko minutę sobie popłakać, żeby to odzyskać.
Mhm.
Więc, znaczy wydaje się, no ale jeżeli lecimy przez jakiś loch po kolei, pokój za pokojem, to znacznie łatwiej jest nam znaleźć minutę spokoju dla naszej postaci niż całą godzinę.
Mhm.
Więc możemy przyciąć trochę na odpoczynku w ten sposób.
Czuję, że Bard to po prostu nie był mój dobry wybór. Ale wierzę, że z czarownikiem pójdzie mi lepiej.
No to co, szybkie podsumowanie jakby co jest ważne w tej klasie. Wiążesz się z potężną siłą, która daje ci coś za coś. Twoją główną cechą jest charyzma. Jesteś raczej lekko opancerzona, bo masz tylko lekkie pancerze i proste bronie.
Mhm.
Możesz bardzo różnorodnie zbudować swoją postać przez to, że możesz to zrobić za pomocą patrona, inwokacji i paktu.
I tak naprawdę to sprawi, że to ci umiejscowi na polu bitwy albo gdzieś bliżej, jeżeli zrobisz go bardziej na walkę bezpośrednią, albo możesz ustawić go z tyłu, bo można, jedną z popularnych inwokacji jest taka, która zwiększa zasięg naszego nieziemskiego podmuchu podwójnie, co sprawia, że możemy stać bardzo daleko i tylko piu, piu, piu strzelać laserem do naszych przeciwników. I to jest jak najbardziej okej. To co? Teraz stworzysz czarownika, może przeżyje trochę dłużej.
Jestem pewna, że przeżyję dużo dłużej.
No, pożyjemy, zobaczymy. A zobaczymy w następnych odcinkach, które będziemy uzupełniać o klasach. Do zobaczenia. Cześć.